Zenek Martyniuk z żoną zaszaleli przed świętami, były zagraniczne i drogie zakupy, wideo. Nie od dziś wiadomo, że Danuta Martyniuk, pięćdziesiąt pięć litrów, żona króla disco polo Zenka Martyniuka, pięćdziesiąt trzy litry. Przecinek zna się na modzie. Od czasu swojej metamorfozy żona Zenka może szaleć w sklepach z markowymi produktami. Ale Danuta najchętniej wybiera jeden bardzo ważny element ubioru. I na to postawiła. Wybierając sobie prezent pod choinkę. Kupiła go w Brukseli. Jak nam zdradził piosenkarz, państwo Martyniukowie niedawno wrócili z Brukseli, gdzie Zenek występował pod koniec listopada. To była świetna okazja, by skompletować prezenty pod choinkę. Akurat ostatnio wyjeżdżałem na koncerty, byliśmy w Brukseli, graliśmy na Andrzejki. I Danusia kupiła sobie parę drobiazgów, wyznał w rozmowie z Faktem popularny piosenkarz. Potwierdzając, że wśród tych kosztownych drobiazgów była też droga torebka. Największym konikiem Danuty Martyniuk są markowe torebki z najwyższej półki. Danuta ma ich sporo. Najwyraźniej najbardziej ceni sobie produkty firmy wyspecjalizowanej w produkcji najmodniejszych i najbardziej pożądanych akcesoriów, czyli Louis Vuitton. Akurat w Brukseli znajduje się jeden z największych sklepów tej firmy w Europie. Danuta ma co najmniej trzy torebki z logo L V. W jej kolekcji znajduje się ten najpopularniejszy model, czyli shopper za około dwanaście tysięcy złotych. Ma też kuferek z serii Monet, inspirowany obrazami słynnego impresjonisty, za około jedenaście tysięcy złotych. A ostatnio pokazała się z jasno-niebieską torebką Bella, wartą około trzy pięć tysięcy dolarów. W kolekcji Danuty jest też śliczna mała torebka na ramię Fendi F F logo za około jedenaście tysięcy złotych i gustowna duża torebka Burberry za około dziewięć tysięcy złotych, ale to na pewno nie wszystko. Danuta przecież niezbyt często bywa na warszawskich salonach i wiele swych torebkowych skarbów nie pokazuje nikomu poza znajomymi. Danuta Martyniuk korzysta z każdej okazji, by ta jej kolekcja rosła i rosła. Jak stwierdziła wcześniej w jednym z wywiadów. Markowe cuda są bardzo dobrą lokatą kapitału, a ich wartość z czasem wcale nie maleje. A że Zenek szaleje za żoną i nieba by jej przychylił, spełnia jej torebkowe zachcianki. Zenek Martyniuk znalazł zaskakujący sposób na odchudzanie. Zdziwicie się, co robi, gdy przychodzi do domu. Te słowa o tuszy bardzo zabolały żonę Martyniuka. Co zrobiła? Żółty sweter jest odpowiedzią. Sekret małżeństwa Zenka Martyniuka. Najpierw kłamstewko, potem prośba o zgodę sądu.